Witam, witam w kolejnym odcinku Tropicieli. Uwaga, uwaga, bo dziś stacja Pyskowice. Przed nami kolejna tropicielska wyprawa. Tym razem z Katowic ruszamy na północny zachód. Do Pyskowic nie jest daleko. Po niespełna czterdziestu minutach jazdy naszym samochodem jesteśmy na miejscu. Naszą wizytę w Pyskowicach zaczynamy od spaceru po niewielkim rynku. Pyskowice powstały ponad siedemset lat temu jako niewielka osada na szlaku handlowym z Wrocławia do Krakowa. To jedno z najstarszych miast na Śląsku. Prawa miejskie Pyskowice otrzymały w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku. Nazwa miejscowości pochodzi od nazwiska założyciela osady Piska. Stąd też wcześniej używano nazwy Piskowice. Dopiero po drugiej wojnie światowej literę I zastąpił Y i od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku miasto nazywa się oficjalnie Pyskowice. Trop prowadzi nas w okolice stacji kolejowej. Kiedyś Pyskowice były ważnym węzłem kolejowym. My podążamy za tajemniczymi strzałkami z napisem Skansen. Droga, choć nieźle oznakowana, nie przypomina jednak uczęszczanego szlaku turystycznego. W końcu, po pokonaniu kilku przeszkód, wytropiliśmy skansen taboru kolejowego i ekipę zapaleńców, która próbuje stworzyć tutaj skansen kolejowy z prawdziwego zdarzenia. Uwaga, uwaga, wsiadamy do pociągu, drzwi zamykać, okna stykać, pierwsza stacja, skansen! Towarzystwo Ochrony Zabytków Kolejnictwa w Pyskowicach powstało dziewięć lat temu. To grupa pasjonatów, która chce przybliżyć innym historię kolei i ocalić stare lokomotywy od zapomnienia i zezłomowania.
Występowaliśmy do hut, kopalń, które posiadały zbędne lokomotywy w postaci lokomotyw parowych, które już stały na bocznych torach, czekając, można myśląc sobie na, na ostatni, ostatnią drogę, podpalnik i, i klasycznie jako w formie złomu, wsadu. Natomiast no, udało się pozyskać troszkę tego taboru. Zostały tutaj częściowo te lokomotywy odrestaurowane, część została już zwieziona na miejsce, część jeszcze czeka na zwiezienie.
Przygoda z parowozami zaczęła się od tego parowozu tak naprawdę, gdzie około piętnastu lat temu parowóz chciano na stacji w Siedlcach pociąć na złom. I od momentu, kiedy, kiedy udało się go uratować, zaczęła się przygoda z parowozami. Potem zaczęły się Pyskowice. Tak bywam tutaj.
A dlaczego pan tak, no powiem, ukochał parowozy?
No, powiem szczerze, parowóz to jest taka lokomotywa, takie urządzenie specyficzne, które ma swoją duszę. Jest to, jest to takie urządzenie, w którym panują żywioły. Jest ogień, jest woda, jest ciśnienie panu-, panujące w kotle, jest, to po prostu trzeba umieć obsługiwać.
Ile teraz mamy tutaj parowozów?
Na dzień dzisiejszy znajduje się tu szesnaście lokomotyw parowych, dziewięć lokomotyw spalinowych, cztery, pięć, sześć wagonów osobowych, kilka towarowych. Natomiast na zwiezienie czeka jeszcze cztery parowozy i dwie lokomotywki spalinowe i dwa wagony.
Sporty ekstremalne to dla tropicieli nie pierwszyzna. Nigdy jednak do tej pory nie jechaliśmy prawdziwym parowozem.
To jest przepustnica. Działa jak gaz w samochodzie, otwiera dopływ pary do cylindrów. Proszę położyć tutaj rękę. Teraz się zamienimy.
Kładę, okej.
Teraz pan jedzie.
Ojeju, to pan nie żartuje.
Proszę tutaj. Czuje pan opór.
No czuję.
W momencie... Teraz para doszło, dochodzi do cylindrów.
Wow!
I co?
Udało się.
Jedziemy. Czuje pan moc pod ręką?
Czuję moc pod ręką jak nic.
osiemset koni.
osiemset koni.
osiemset koni mechanicznych, naprawdę nieźle. Pojazdem o takiej mocy także nigdy nie jechaliśmy.
A to jest... Pięknie.
Wiemy już, gdzie jest gwizdek, nie wiemy jeszcze, jak tego kolosa zatrzymać.
Jazda parowozem to jest dopiero jazda.
Jeszcze tylko lekcja hamowania. Tu jest hamulec.
Mhm. Do siebie?
Lekko do siebie. Jeszcze troszkę, żeby tam na pierwszym zegarze z prawej strony podniosło się ciśnienie. I puszczamy. I na zero. I parowóz hamuje.
No to krótki kurs instruktażu prowadzenia lokomotywy mam za sobą. Dobrze?
Super, piątka.
Dzięki.
Tyś się tak ubrudził.
No, węgiel, smary, wszystko zostaje i na twarzy, na ciuchach, wszędzie.
To nie ma ciekawszej roboty.
A dziadek jeździł, dziadek pracował na kolei, tato, i tak zostało, pasja.
Ale co, kazali, czy naprawdę lubisz?
Nie, lubię. Ja studiuję i w sumie trochę czasu czasami mam i tak lubię go spędzić.
A ta konewka to po co?
Żeby nasmarować układ biegowy całego parowozu, wszędzie są panewki ślizgowe, potrzebne jest ciągłe smarowanie, trzeba uzupełniać płyny i na postojach się to wykonuje.
Co takiego te parowozy w sobie mają?
Parowóz w odróżnieniu od e, lokomotywy elektrycznej i spalinowej ma duszę, on ma serce, które właśnie w tle bije. On jest ciepły, on jest żywy. To jest maszyna, która jest jak kobieta. Jak się ją dobrze traktuje, ona się odwdzięcza tym samym. Jak się jest dla niej złośliwym, tym samym po stokroć się odpłaca.